Witam Państwa w kolejnym odcinku Monitora Czarneckiego. Znajdujemy się w gmachu Parlamentu Europejskiego. Właśnie przed chwilą zakończyła się sesja w Brukseli, a tak zwana minisesja, bo trwa tylko 2 dni, a więc dwa razy krócej w porównaniu z tą zwykłą sesją, która w Strasburgu zajmuje nam 4 dni. A wczoraj, a w zasadzie dzisiaj też, po raz pierwszy miałem okazję przekonać się, że Parlament Europejski jest tak naprawdę podobny do polskiego parlamentu, bo oba uwielbiają pracować nocą. Gdy byłem dwukrotnie polskim posłem, pamiętam, że nieraz siedzieliśmy do drugiej godziny w nocy, nieraz w nocy głosowaliśmy. Część kolegów wygłaszała oświadczenia do pustej sali, a dzisiaj osobiście prowadziłem obrady Europarlamentu, które zaczęły się po 22, a zakończyłem je prowadzić po północy. A więc zaczęliśmy w środę, a skończyliśmy w czwartek. Skądinąd skomentowałem wypowiedź przedostatniej w debacie posłanki brytyjskiej z lewicy, brytyjskiej hinduskiego pochodzenia, Nini Gill, że wygłosiła najdłuższe przemówienie w Europarlamencie, ponieważ zaczęła jednego dnia, a skończyła drugiego dnia. Proszę Państwa, na pewno istotnym punktem tej sesji był wybór nowego wiceprzewodniczącego Europarlamentu w miejsce rumuńskiej socjalistki Coriny Cretu, która została komisarzem w Komisji Europejskiej. No, zgodnie z parytetami musiał wejść kolejny rumuński socjalista i został wybrany, chociaż myśmy jako grupa europejskich konserwatystów i reformatorów, w tym Prawo i Sprawiedliwość, głosowaliśmy przeciwko tej kandydaturze, uznając, że za dużo socjalizmu to nic dobrego, co za dużo to niezdrowo. Na pewno najbardziej emocjonującym momentem tej sesji była debata po wypowiedzi przewodniczącego Komisji Europejskiej Junckera odnośnie specjalnych ulg, przywilejów podatkowych w Luksemburgu w czasach, kiedy on był premierem. No, tutaj pewnej konsekwencji w oskarżeniach wobec Junckera nie widzę, zwłaszcza ze strony tych polityków, na przykład eurosceptycznych, którzy z jednej strony uważają, że poszczególne kraje powinny troszczyć się o własny interes narodowy, dbać o właśnie to, co jest ważne dla ich państwa. No a ci sami ludzie atakowali Junckera, a przecież to, co on zrobił, to było dobre dla Luksemburga, to było dobre, ponieważ tam napływały firmy, to było złe dla innych krajów. Konsekwencji w tym nie widzę. Wreszcie warto powiedzieć, że ta brukselska minisesja była ważna także dlatego, że oficjalnie poinformowano o wyborze kolejnych kilku posłów. No oczywiście ci europosłowie z Rumunii, z Łotwy, z Belgii, a z Grecji, którzy zostali komisarzami, zwolnili miejsca i na ich miejsce weszli europosłowie. A więc karuzela personalna w Brukseli kręci się w dalszym ciągu. Za tydzień zapraszam, dziękując już tym razem, do kolejnego odcinka Monitora Czarneckiego.